Dzień dobry Państwu, jak co tydzień witamy Państwa w przeglądzie prasy ekonomicznej, a ze mną prasę przeglądają jak zwykle Janina Pokaska i Sylwia Rzepka.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A ja nazywam się Maria Nawrot i zaczynamy przegląd. Janinka, co dzisiaj ciekawego w przeglądzie prasy? Janina Pokaska. <laughs>
Polski Ład zachęca do zakładania fikcyjnych firm.
O.
Potwierdza to Zakład Ubezpieczeń Społecznych w odpowiedzi na pismo wysłane przez Stowarzyszenie Księgowych w Polsce. Na pytanie, czy mając 5 spółek komandytowych oraz 5 spółek kapitałowych wystarczy założyć jedną działalność gospodarczą
No wystarczy?
i wówczas płacić tylko dwie składki zdrowotne. ZUS odpowiedział twierdząco.
No proszę.
Czyli jak macie Państwo 5 spółek komandytowych czy 4, założyć sobie działalność gospodarczą i mamy dwie składki, a nie 5 czy 4.
10.
10 też jest możliwe. Jak ktoś jest pracowity, to im bardziej jesteś pracowity, drogi oglądaczu, tym niestety płacisz więcej.
W tym przypadku mniej.
A w tym przypadku mniej.
Absurd rodzi absurd.
Ale no to tak mamy niestety my Polacy, że cokolwiek by się nie wymyśliło, to my zawsze znajdziemy jakiś antidotum i na całe szczęście, bo inaczej, proszę Państwa, ta tak zwana klasa średnia nawet z dodatkami nie przeżyje. <laughs>
To prawda.
Proszę Państwa, wiemy, że w poniedziałek 21 minął termin wyboru formy opodatkowania przychodów czy dochodów. I proszę Państwa, nawet Wy jako przedsiębiorcy czy księgowi, którzy Was wspierają na co dzień, nie mieliście tak naprawdę szansy, żeby dobrać sobie formę opodatkowania swoich przychodów czy dochodów na 2022 rok, ponieważ te przepisy Polskiego Ładu są tak skomplikowane i ciągle się zmieniają, że nie było takich szans. I pomimo, proszę Państwa, ponieważ i księgowi, i doradcy podatkowi wskazywali na konieczność wydłużenia przepisów dotyczących... <clears throat> Przepraszam, bo straciłam głos. <laughs> Przepraszam, wskazywali na to, że termin powinien być przesunięty, odroczony, związany z wyborem formy opodatkowania. I tak samo niestety, proszę Państwa, pomimo iż Stowarzyszenie Księgowych w Polsce wysłało list do premiera apelujący o to, żeby przesunąć, odroczyć ten termin, żeby przedsiębiorcy mieli czas na wybór odpowiedniej formy opodatkowania. Niestety tego nie zrobiono.
Mhm.
Natomiast, proszę Państwa, Bądźmy dobrej myśli, ponieważ już trwają prace nad kolejnymi zmianami w Polskim Ładzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy w ogóle pytanie takie, czy Polski Ład da się naprawić?
Polski Ład jest jak najbardziej do naprawy, co widać, że cały czas naprawiamy, naprawiamy, naprawiamy. Także myślę, no nie, bo on jest do naprawy, ale nie do naprawienia.
I naprawić go nie możemy.
Czyli to jest taka ciągła forma. To jest bardzo aktualizacji. To całkiem jak w naszym komputerze. On po prostu się ciągle aktualizuje, a nic zrobić na nim nie można.
I czym się bardziej aktualizuje, tym gorzej działa.
No oczywiście, że tak. To trochę tak jak w naszym ZUS-ie ostatnio, prawda? Aktualizował się bardzo.
<laughs> Bardzo.
Bardzo. Dniami i nocami.
Lepiej nie wspominać.
Nie będziemy wspominać tego, bo już chyba księgowe rozbiły wszystkie możliwe komputery, bo to jest po prostu był dramat.
Ja po prostu zużyłam papierowo.
No widzicie Państwo, czyli jest pomysł? Jest. <laughs> Myślę, że dostaniesz upomnienie na piśmie. <laughs> Papierowo.
Odeślę z powrotem.
<laughs> To się po prostu w głowie nie mieści.
A Maria, co ty masz?
A ja? Ja może najpierw dam...
Janina?
Mój materiał jest bombowy i po prostu boję się, że już umrzemy ze śmiechu.
Dobrze. A fiskus dostanie więcej danych o nabytych autach. Wydziały rejestrowe będą przesyłać do urzędów skarbowych informacje o rodzaju dokumentów potwierdzających nabycie samochodu oraz jego wartości wynikającej z tego dokumentu, co pomoże fiskusowi szybciej ustalić podstawy opodatkowania podatkiem od czynności cywilnoprawnych oraz podatkiem od spadków i darowizn, a także podatkiem VAT i dochodowym. Więc nie będzie kontroli, nie?
Czyli
I urząd po prostu będzie wykorzystywał te dane, które są przesłane.
po prostu, no cóż możemy powiedzieć w tej kwestii. Po prostu. Czy mamy jeszcze?
Jeszcze coś mam.
Mamy? No, bardzo proszę.
To poczekamy jeszcze na twój artykuł.
Tak, bombowy.
Pewnie zabijesz nas śmiechem.
<laughs>
Proszę Państwa, to my wracamy z moim artykułem, z moim, którym będę redagowała, do Polskiego Ładu. Proszę Państwa, wiemy, już mówiliśmy przed chwilą, że są skomplikowane, niejasne przepisy, tak? I one nałożyły bardzo dużo obowiązków na księgowych, ale również nałożyły bardzo dużo obowiązków na pracodawców i również powstał wzrost ryzyka i odpowiedzialności za niepobranie we właściwej wysokości zaliczek na podatek dochodowy. I o tym pisze Leszek Lewandowicz dla wydawnictwa Rachunkowość, sekretarz Zarządu Głównego Stowarzyszenia Księgowych w Polsce oraz doradca podatkowy.
I dlaczego tak się stało? Dlatego, że zmieniono w przepisach ustawy o Polskim Ładzie również przepisy dotyczące oświadczeń składanych przez pracowników PIT-2. Z całym artykułem dotyczącym tych oświadczeń PIT-2 możecie się Państwo zapoznać w wydawnictwie Rachunkowość. Natomiast chciałam Wam zwrócić uwagę na to, co również Leszek Lewandowicz właśnie zwraca uwagę, że organy podatkowe dysponują narzędziem pozwalającym orzekać o odpowiedzialności podatkowej w zakresie kwoty zaniżonej zaliczki na podatek. Jest to, proszę Państwa, artykuł 26a Ordynacji podatkowej i to jest bardzo ważny artykuł, także ja zachęcam do zapoznania się z całym artykułem, o co dokładnie w nim chodzi.
A dokładnie chodzi o to, że nie tylko, że musimy uzupełnić kwotę niepobraną, to jeszcze na dodatek poniesiemy konsekwencje.
Tak? I te PIT-2, które się składa, tak naprawdę pracownicy składają, powinni w jednym zakładzie pracy złożyć, tak?
Mhm.
A jak pracują w dwóch czy trzech, to powinni tylko w jednym, ale też później aktualizować te dane, poinformować pracodawcę, co często nie robią, o zmianach, które mogłyby potwierdzić, że ten PIT-2 na przykład nie powinien już być złożony.
Czyli to pracownicy, na pracownikach ciąży odpowiedzialność.
Ciąży odpowiedzialność, natomiast ten artykuł 26a ordynacji podatkowej to i tak konsekwencje może ponieść pracodawca, jeżeli organy skarbowe to wykorzystają.
No nie jest to, proszę Państwa, dobra wiadomość, albowiem księgowe, które są już obciążone maksymalnie, będą dodatkowo jeszcze obciążone osobami fizycznymi, które będą przychodziły do znajomych księgowych, patrz, punkt pierwszy, i pytały, czy ja już osiągam swój krytyczny moment, kiedy muszę się wypisać z różnych ulg i różnych innych rzeczy. Przecież to jest po prostu niemożliwe. Wyobraźcie sobie Państwo emerytkę lat tam 75, która mało zna się na komputerze i sprząta w dwóch, trzech firmach. Jak ona ma sobie poradzić?
I we wszystkich trzech złożyła PIT-2, <laughs> bo nie wiedziała.
We wszystkich trzech. Oczywiście, że mogła nie wiedzieć, bo wymagano, więc złożyła.
Tak.
To jest dramat. Co mamy jeszcze coś?
Teraz ty, Maria, no, startuj ze swoim artykułem.
No, teraz, no proszę Państwa. Proszę Państwa, to jest po prostu... Mam grobową minę, jak patrzę na to, bo wynika z tego, że najlepiej nie umierać pod koniec roku. Dlaczego?
Tylko na początku.
Tylko na początku okazało się, proszę Państwa, że Właściciele krematoriów, czyli miejsc, gdzie kremujemy swoich znajomych, bliskich, dostały pisma z Polskiej Izby Branży, ze Polskiej Spółki Gazownictwa, że być może pod koniec roku zabraknie dla nich gazu.
Ciała bliskich?
No to jest, powiedziałabym, bardzo dziwna historia.
Masakra.
W ostatnim roku o 12 tysięcy wzrosła liczba kremacji, co się przełożyło na to, że było ich 200 tysięcy. To oznacza, że jest to około 50 tysięcy w skali kwartału. Czyli te 50 tysięcy będzie musiało się przerzucić na następny kwartał, albo nie wiadomo, o co chodzi, bo niestety okazuje się, że w grudniu ubiegłego roku cena gazu to była 11 groszy, w styczniu 37, a już w lutym 77. W związku z tym myślę, że w ogóle jeżeli chodzi o kremację, jeżeli chodzi o zasiłek pogrzebowy, to już dawno przekroczyliśmy jakąkolwiek barierę dźwięku i ceny, które dostajemy z ZUS-u, pieniądze, czyli ten limit jest już tak zaniżony, że ho, ho. I jeszcze w tej sytuacji będziemy musieli chyba dołożyć za zamrożenie zwłok.
Tylko jeszcze jeżeli ten gaz będzie droższy, ale starczy tak jakby tego gazu na kremację, no to nie będzie może tak źle. Gorzej jak odłączą im ten gaz.
No więc właśnie o tym mówię właśnie, bo nie ma gwarancji, że w ostatnim kwartale w związku z tym, że no gazu może zabraknąć, będzie szansa na to, żeby godnie pochować swoich bliskich. No proszę Państwa, coraz gorzej jest, ale nie będziemy w minorowym nastroju i życzymy Państwu zdrowia, żebyście przeżyli pod koniec roku do następnego kwartału, to bo inaczej to się nie da.
Jak najdłużej.
<laughs>
Zostańcie z nami.
Mamy jeszcze 3/4 roku, także bądźcie fit, dużo biegajcie, wiosna przed nami.
Tylko nie namawiaj, żeby już teraz umierać.
Tak pomyślałam, ale tego nie powiedziałam. <laughs> Nie spieszmy się aż tak bardzo, na to zawsze jest pora. <laughs> Dziękujemy bardzo i myślę, że tych niesamowitych historii, tych niesamowitych sytuacji, które niesie nam Polski Ład oraz ogólna sytuacja na świecie, będzie coraz, coraz więcej. I można by było pomyśleć, Przegląd Prasy Ekonomicznej, czyli najbardziej poważna rzecz na świecie. A tymczasem właściwie każdy artykuł można by było właściwie przerobić na kabaret. I nie jest to takie proste, ale mam nadzieję, że jak zwykle poradzimy sobie świetnie. I jakoś dociągniemy do przyszłego roku. Może się wtedy trochę sytuacja polepszy. Czyli jak zwykle. <laughs> I tym optymistycznym akcentem żegnamy Państwa do następnego tygodnia. Dziękuję, że nas oglądacie, a ze mną przeglądały prasę Sylwia Rzepka i Janina Pokaska.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję.
Tym razem bez błędu Maria Nawrot. <laughs>